Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj dowiecie się, jak wyglądają zajęcia z transfiguracji. Tak to zostało przetłumaczone. Oczywiście chodzi o lekcję transmutacji w Hogwarcie. 241 elementów i 130 zł bez grosza, dokładnie tyle kosztuje ten zestaw. Znajdziemy tutaj trzy minifigurki, McGonagall, Rona i Hermionę. No a jak ten zestaw prezentuje się w takim pełnym ujęciu, możecie zobaczyć z drugiej strony pudełka. Mamy tutaj salę do transmutacji i szczerze mówiąc tak, całkiem fajnie wyglądają te naklejki z witrażami. Sensownie też prezentują się te obrazy z czarodziejami. Trochę takich drobnych akcesoriów też wydaje się być w porządku. Mamy zwierzaki w postaci ropuchy, mamy też szczura, tutaj drobne akcesoria w postaci takiej brokatowej buteleczki, czy też nanofigurki. Zdecydowanie to na plus, tylko że wydaje mi się, że może to być chyba taki najmniej interesujący, najmniej ciekawy ze względu na wygląd zestaw, ale na plus zdecydowanie jest ta figurka McGonagall, która, zwróćcie uwagę, że ma tiarę, spod której wystają włosy, to jest naprawdę świetne i też wydaje mi się, że w dobry sposób może urozmaicić figurki czarodziejów, bo wcale nie musimy korzystać z tej McGonagall, możemy sobie wziąć inną, jeśli takową posiadamy, a taką tiarę dać jakiejś innej czarownicy i robić sobie naprawdę ogromne magiczne światy, szczególnie jeśli ma się sporo zestawów z tego uniwersum. No ale dobra, dość gadania, pora zajrzeć do środka. A w środku dwa worki z klockami, naklejki, instrukcja i elementy luzem. Zacznę od naklejek, bo one są pod ręką. Co do tego, jak one wyglądają, mówiłem już trochę wcześniej. Mamy tutaj na przykład na tablicy zaprezentowane, jak zamienić ropuchę w kielich. Mamy tutaj też takie elementy typowe dla Gryffindoru, więc całkiem spoko. No i tutaj mamy te naklejki, które oczywiście wypełnią nam przestrzeń na okładkach, czyli witraże i tutaj też okna. Szczerze mówiąc, całkiem to sensownie wygląda. No i co? Do instrukcji też warto zajrzeć. Podoba mi się to, że mamy tutaj taki, o zobaczcie, klimatyczny nadruk, który ma imitować, że to jest taki pergamin, całkiem magicznie się zrobiło, naprawdę spoko. Trochę zestawów z Pottera, które są nadal dostępne. No i tutaj te elementy luzem, czyli jedna płytka oraz dwa fragmenty okładek. Bardzo ładnie wygląda ten kolor, ale jak sobie tak porównuję, to on <laughs> zdecydowanie lepiej wygląda na podglądzie aparatu, aniżeli na żywo, bo wy go pewnie widzicie jako taki nieco bardziej soczysty. On na żywo jest nieco bardziej stonowany, taki powiedziałbym rudy, jest mniej intensywny niż wy go pewnie widzicie, ale jeśli chcecie takie elementy, to spoko. No i oczywiście mamy tutaj też te symbole, które kojarzą nam się gdzieś z Hogwartem. Mamy jakieś zwierzaki, mamy miotłę, jest spoko, więc też dzięki temu każda z tych okładek oprócz kolorów różni się też tym, co widzimy za herbem Hogwartu. Idę składać.
Sala zajęć do transmutacji gotowa. Za chwilkę będziemy mogli zajrzeć do ostatniej książki, którą pokazuję Wam na tym kanale. No, oczywiście, o ile nie wyjdą kolejne, bo jeśli to jest jednorazowy wyskok, to więcej książek nie będzie, ale jeśli okaże się, że one są hitem sprzedaży, to być może LEGO w przyszłości pokaże nam kolejne właśnie zestawy z takim zamysłem, a może coś innego, takiego przenośnego też pojawi się z czasem. Zobaczymy. Na razie czwarta z książek jest gotowa na to, żeby ją otworzyć, żeby do niej zajrzeć i też zobaczyć, jak ona prezentuje się już jako ta klasa do transmutacji właśnie. Do dużej książki dołączona jest również mała, gdzie znowu znajdziemy taki fajny zadrukowany tile 1x2. Na nim z kolei widzimy Feniksa, kociołek i pewnie jakieś zaklęcia. No ale dobra, jak prezentuje się ta książka, w której znajdziemy salę zajęć do transmutacji. Mamy tutaj oczywiście na grzbiecie oznaczenie takiego kielicha, który jest w połowie kielichem, połowie szczurem. No i co do akcesoriów, powypinam sobie to wszystko, co tutaj się znalazło. Mamy takich 5 odpinanych, nie 5, 4 właściwie odpinane elementy. Dobra, cyk, odpięte. No i tak, to sobie na chwilę odłożę na bok. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Naklejki tutaj są zdublowane w tych okienkach, bo mamy takie podwójne naklejki z witrażami. Tutaj mamy w nieco innym stylu okna i szczerze mówiąc nie do końca to chyba do siebie pasuje, bo tutaj mamy takie okna bardzo, powiedziałbym, intensywnie komiksowe wręcz, a te wyglądają zdecydowanie poważniej. No ale okej. Tutaj mamy też takie miejsce, gdzie po prostu znajduje się kilka obrazów. To też jest spoko, bo możemy sobie, jeśli chcemy zbudować jakiś większy Hogwart, też użyć oczywiście tych obrazów, ale myślę, że i nie tylko w Hogwarcie, bo na przykład ten gość to troszeczkę <laughs> wygląda jak Fidel Castro. Co do tego terenu, tego otoczenia, które tutaj się znajduje, mamy jeszcze oczywiście takie proporcje Gryffindoru. Tutaj możemy też sobie zajrzeć do szafki, czy coś się w niej znalazło. No niestety nic się w niej nie znalazło, ale coś tam można schować, choćby na przykład książkę, którą wam wcześniej pokazywałem. No i tak się prezentuje całe tło, całe otoczenie tej sali. Szczerze mówiąc, wygląda to całkiem ok. Mamy tutaj te takie strzeliste ramy okien, mamy też takie przejścia do korytarzy, całkiem ok. No ale dobra, co mamy w pozostałych miejscach? Ano, mamy coś takiego. Mamy też coś takiego, no i jeszcze pozostałe elementy, takie coś i takie coś, więc dzisiaj takich cosiów będzie całkiem sporo. Ja też sobie tylko zerknę na jedną rzecz, bo ten stół, ta ława, to jest po prostu taki jeden element. Nie, to się odpinało. A, dobra, nie to się odpinało. Odpinało się to w drugą stronę i tutaj będziemy mieli to na środku, a tutaj mamy, o, takie miejsca dla uczniów. Właśnie, coś mi tutaj się nie zgadzało. Dobra, tutaj mamy takie centralne miejsce tego pokoju, gdzie możemy sobie postawić McGonagall na środku. O, w ten sposób. Ja to zainscenizuję troszeczkę, bo będzie to miało więcej sensu, aniżeli pokazywanie tego bez figurek. Tutaj mamy też jakieś takie przybory dydaktyczne. I tak, z tej strony znalazła się tablica. Mamy jakieś zaklęcie, które ma pozwolić nam zamienić w kielich ropuchę. No i ta tablica wygląda, powiedziałbym, tak sobie biednie. Oczywiście ona jest zrobiona w taki sposób, żeby też tutaj się wpasować. Tutaj mamy, myślę, całkiem sensowną półeczkę. Na dole znalazło się trochę książek. Tutaj różnej maści dziwne, magiczne przedmioty. Jakiś kielich. Tutaj mamy też bardzo ciekawego klocka 1 na 1 z takimi brokatowymi elementami. Mamy też jakiś kryształ, złotą nanofigurkę, więc spoko. No a z tej strony jeszcze znajdziemy trochę takich elementów właśnie do poczarowania, czyli jest żółta żaba, jest filiżanka, jest też kielich i to jest zamknięte w skrzyni, całkiem spoko. A tutaj znajdziemy taką ławkę dla uczniów, gdzie oni sobie mogą usiąść na takich niezbyt dużych krzesełkach i rzeczywiście wygląda to całkiem w porządku. Przede wszystkim ten zestaw bardzo mocno klimatycznie trzyma się Hogwartu, tych części, które sobie możemy rozbudowywać o kolejne zestawy i pod tym kątem wydaje mi się, że ten klimat jest chyba najbardziej dopasowany do tych większych zestawów, więc możemy sobie, odpinając choćby te elementy z okładki, robić sobie takie improwizowane miejsca, gdzie te lekcje mogą się odbywać i dzięki temu to będzie dość spójne z tym, co dostawaliśmy w poprzednich zestawach z Harry'ego Pottera. Najlepszy komentarz do minifigurek w tym zestawie to szału nie ma, ale jest McGonagall i wydaje mi się, że zdecydowanie najlepiej to opisuje ten zestaw, no bo dostajemy Rona i Hermionę, którzy pojawiali się w różnych wariantach, w różnych zestawach. Dostawaliśmy ich w szkolnych mundurkach, w takich ubraniach bardziej cywilnych, tutaj dostajemy ich w mundurkach szkolnych. Spoko, że mamy tutaj herby Gryffindoru na piersi, mamy jakieś tam inne zagniecenia i dzięki temu możemy te minifigurki, choćby zmieniając im tylko fryzurki, stworzyć dzięki temu nowe postaci, które po prostu zagęszczą nam Hogwart i tych uczniów będziemy mieli więcej. Jest oczywiście jeszcze parszywek, no i co do Rona, buźka z tej strony wygląda w ten sposób, z tyłu przerażona, Ron bardzo często pojawia się z taką buźką. Co do Hermiony, tutaj mamy uśmiech, a z drugiej strony no jest też delikatnie przerażona, czyli pewnie jakiś czar nie do końca jej wyszedł. Natomiast ozdobą tego zestawu jest McGonagall w takiej odsłonie, gdzie zwróćcie uwagę, mamy bardzo ładne nadruki na torsiku, które również przechodzą na suknię. I z tyłu te nadruki również są utrzymane, więc naprawdę to trzyma poziom, to jest bardzo dobra minifigurka. No i dodatkowo mamy też tiarę, spod której wychodzą włosy, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Z tej strony McGonagall ma taką standardową buźkę, lekko uśmiechniętą, a tutaj już zdecydowanie taką rozgniewaną, czyli chyba ktoś musiał coś przeskrobać i pewnie parę punktów za chwilę zostanie komuś odjętych. Teraz już na spokojnie mogę stwierdzić, że zajęcia z zielarstwa były najlepszym zestawem z serii książek z LEGO Harry Potter, ale ten zestaw jest takim zestawem bezpiecznym. Wydaje mi się, że to najlepsze możliwe opisanie tego setu, dlatego że jeśli chcielibyście na przykład taką książkę komuś podarować, kto lubi Pottera, a niekoniecznie zbiera LEGO, to wydaje mi się, że ten zestaw dobrze się przyjmie, dlatego że mamy tutaj Od razu wyczuwalny klimat Pottera. Dodatkowo mamy rozpoznawalnych od razu bohaterów. Tak na pierwszy rzut oka widzimy, że to McGonagall, Hermiona i Ron. I wydaje mi się, że też wiele osób będzie kojarzyło choćby z filmu scenę z zajęć transmutacji, jak nie do końca udawało się młodym uczniom ogarnąć ten temat, dość trudny zresztą, więc wydaje mi się, że pod tym kątem ten zestaw dobrze się odnajdzie właśnie w takich sytuacjach. Czy jest rewelacyjny? Niekoniecznie, ale warto zwrócić uwagę, że McGonagall, która tutaj się pojawia, naprawdę jest wisienką na torcie i myślę, że jedną z trzech najlepszych minifigurek spośród 12, które możemy w tych książkach dostać, bo nie wiem, chociaż może nawet drugą, bo zdecydowanie pierwszą dla mnie jest profesor Flitwick, a na trzecim postawiłbym panią Sprout wraz z uczniami w tych strojach do nauki zielarstwa, więc McGonagall jako figurka z tych 12 niech będzie na drugim miejscu. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!